Nie! No czemu?
Na lakier i teraz będzie trzymało lepiej, dawaj.
Na lakier?
No. Teraz patrz, jakie sztywne.
<laughs> Co ty zrobiłaś? Co teraz się... Tak się nie robi, nie?
No nie. Bo tamtej koleżance to opuściły się, a
Tak się nie robi, nie?
dawaj jeszcze.
Oni mają bekę, co ty zrobiłaś? Czemu się śmiejesz?
Loka masz, dawaj jeszcze. Loka masz.
Robi się?
No robi się tak, no jak?
Aha.
<laughs> O, no. Fajnie?
No ty masz turbo bekę. No nie!
Dobra, weź to, weź to. Nie opatrz się, bo to jest